Dobra, ogólnie nie, przyjechaliśmy sobie do domku, u nas w Warszawce, pięknie wszystko ładnie, patrzcie ile śniegu, nie, fajnie, kolorowo. A my co robimy? 1 stopień w domku, o, pokażę wam, patrzcie. Dobra, teraz 3, już troszeczkę się minimalnie nagrzało, przed chwilą było 1, a nie, na górze jest 3, bo na górze jest chyba cieplej, bo temperatura idzie do góry. O, a my odpalamy świeczki, żeby sobie ogrzać. Czy wy to widzicie? Świeczki, świeczki i żeby przeżyć, to sobie zrobiłem kopytka. I to też bardzo ciężko było. Piekarnik nie wyrabiał przy tej temperaturze, naprawdę. Jest ciężko. Dobra, już troszeczkę lepiej. Ognisko rozpalone w pokoju, uwaga, uwaga, tutaj też się pali ładnie, pięknie, zaraz kopytka będą jedzone. I tak, jeden kocyk, drugi kocyk, kołderka, ty, a ten kocyk możesz sobie wziąć, łap. No. <laughs> Więc pozdro. Dobra, mordeczki, bo my tutaj sobie jednak nie dajemy rady. Patrzcie, jak zimno. Nie wiem, czy to widzicie, ale jest... Gdyby to było złe, to Bóg by inaczej świat stworzył. <laughs> Wypowiedz się, kurde, na ten temat.
<laughs> Nie, nie wypowiem się na ten temat w tej chwili.
Jest tak zimno. Panie Boże, to ja nie wiem.
Panie Boże, dopomóż, błagam cię.
<laughs> Ja nie wiem, co ja mam zrobić, ale jeżeli widzicie, naprawdę jest okropnie, okropnie zimno. To jak na ten moment najlepsze rozwiązanie, myślę, jest jedzenie cieplutkich kopytek. Trener tam się opatula ładnie, żeby było mu ciepło. Życzcie nam powodzenia. Nie wiem, czy my dzisiaj zaśniemy, ale nie polecam. Nie polecam tego miejsca. Naprawdę nie. Czemu?
Uważaj, trzymaj tak.
Zdjęcie robimy.
Ręka ci zaraz drętwieje, zaraz ci kości pozamarzają.
Nie. No właśnie, już mi się cała trzęsie.
Człowieku, gdzie ty tą rękę wystawiasz tak?
Już mi się trzęsie cała.
No co ty robisz, człowieku?
Tu się nic nie ogrzało, nic się nie ogrzało.
No to chowaj ten telefonik i ręce do kieszeni, tak?
O.
Rękawiczki gdzie masz? Nosisz rękawiczki czy nie?
Tak, tato, już idę po rękawiczki.
No właśnie, no.
Ojej.
Przepraszam.
Chcielibyśmy was poinformować, że dajemy radę jakoś. Jaszczurka, pokaż, co robisz.
Robię ognisko.
Robi ognisko w domu, więc nie ma takiej tragedii. Mimo wszystko przez cały dzień temperatura w domu się nie podniosła nawet o 1 stopień, więc polecamy, polecamy.
Wiem, że zrobię ognisko.
Willa kamerzysty. Co, jak się wypowiesz?
Zimno i tak nawet jak siedzę przy samym filmie.
<laughs> Zimno, co? Ale mamy chociaż już jedzonko, mamy jedzonko i jest co jeść, więc jest postęp, jest postęp. Dla potwierdzenia, mordeczki, macie tutaj 5 stopni. 5 stopni jest w domu. Widzicie? 5 stopni. Wyłączam to, bo to jest klima. Naprawdę nie jest ciekawie. Trener, teraz ty się coś wypowiedz na ten temat. Masz jajeczniczkę chociaż cieplutką, tak?
Przygotowałeś mi jajecznicę, inaczej ja nie wiem, chyba bym znowu zamarzł na tuku.
Nie no, tą historię zostaw już tam, wiesz, żeby Kamuś opowiadał. <laughs>